Jeszcze raz.
Idę szybko plecy.
Nie zabiję, no nie zabiję go, no.
Mecz już się rozpoczął, widzimy wymianę strzału.
Kule przelatują zaledwie kilka centymetrów od zawodników.
Och, ten granat może zakończyć ten mecz. Unika eksplozji i
jest trafienie!
Co się dzieje? Czy skończyła mu się amunicja? Co on teraz zrobi? To jest magazynek! Niesamowite!
Dodatkowy magazynek zadecydował o wyniku tego meczu.
Nasz zwycięzca otrzymuje skrzynię z niesamowitymi skinami od keydrop. Ale to nie koniec. Dla wszystkich widzów również mamy coś specjalnego. 2 zł na start oraz 5% bonusu do depozytu z powyższym kodem promocyjnym.
Pago załatwił catering. No chyba nie słyszałeś historii z tym cateringiem, Rafał, w takim razie. Bo to było tak, że Nice to Fit odezwał się do mnie i ja mówię zajebiście. I napisałem wtedy do Pago. Mówię, Pago, słuchaj, fajnie, bo się do mnie odezwali z tej dietki i coś tam jak sobie załatwię, to najwyżej ten, postaram się z ciebie też wkręcić coś tego, nie? Pago mówi, dobra, dobra, fajnie, nie? No i Pago też do nich wtedy od razu napisał i wzięli Pago zamiast mnie, bo ma większe zasięgi.
Będą wiedzieli, że to fake jeden.
Śpi z rampy. Chodź.
Apse mi wjechał! Kurwa, zawału dostałem.
20 sekund, musimy wchodzić, tak, chodźcie już na pewno. Jakiś flash, cokolwiek?
Nie no, zblokowałeś.
Nie ma. O kurwa. Nie no, te granaty to nam kurwa tyle rund zepsuły.
Kto uważa, że Izak to stary zapyziały wąs? Nikt tak nie uważa, ponieważ Izak jest kurwa najpiękniejszym wąsem na Twitchu.
Wejdźcie, wejdźcie, tam domek bez zamyka.
Auto spaliłem wam jakoś.
Uwaga, lewo, Bez, lewo bez, uwaga.
nie ma domku.
Smokuję kuchnię.
Pusto nie widzę.
Ławkę sprawdź jeszcze.
Plecy gala!
Plecy gala, Kliknij.
Gdzie jesteś?
Knucie.
Małma.
Leży.
Mijanka była, bracie.
Nie!
Skowryski.
Tak, k***a, idzie do kona zamiast patrzeć plecy, no.
Co my odp***mamy?
Nie wiem, idź do A.
Idziemy na A?
Zachodzi od telewizora, idźcie na pełnej może.
Chodź. No, zabił mnie teraz, no.
Nie idziesz?
No idę!
Ja pier...
No jestem
no k***a!
Ty na gali!
Ty wchodzisz k***a tym łącznikiem zamiast tam galę k***a patrzeć plecy.
Chodzicie w czwórkę k***a co?
Tak w plecy nas zabija, no bo ty tam stoisz. No patologia k***a! Patologicznym towarzystwem mi się obraca.
Spokojnie, zaraz.
Dawaj no.
No kurwa, kto tam tak skacze, no?
No kozioł. Nie się cieszę jeszcze, rozumiem.
Wiesz? Bo byliśmy z Finesem razem na basenie.
Łatwe fragi, ale szybkie tracenie dwóch gości.
Ludzie schodzili Finesowi na basenie w szatni z drogi, bo myśleli, że chłop mopem podłogę czyści.
Raz bez fraga, czy nie, dwa razy po jednym fragu, ale to...
Nie, nie Mike.
Nie, nie Mike.
I okno jeden.
Nie, to są jacyś mistrzowie Counter-Strike'a, to jest niemożliwe.
Idę do ciebie.
Na longu.
Leżę.
Trzymam tu na chwilę.
Próbuję oknem wejść.
Ciekawe, czy pakę widzieli, co?
O, chyba widział.
Nie, próbuję podnieść.
Zdradziłem się. Plecy leżą.
Tego za?
Nie wiem. Leżą.
I B rampa.
Rampa.
Z Diglem tylko, z uspem.
Tak jest.
Nice.
Esi, kochanie! Come on!
I wypierdoli człowieku z uspa.
Dobrze.
Kuźwa. Co? Przecież glo się odpalało, no co wy? Nie wiem, wy przechodzicie przez tę podstawówkę, potem przez te liceum, technikum. A dwóch zdań nie potraficie, kurwa, ze zrozumieniem przeczytać. Rozegraj klacza jak pros. Masz link, na który musisz wejść. Kod! Kod! SAJ 2022! Kod! Rozumiesz? Masz go, kurwa, napisanego jak... Dobra, to ja nie, no w sensie, no ja się, ale ty mnie nie przepraszaj, ty mnie nie przepraszaj, ty przeproś swoją panią, kurwa, od polskiego, z podstawówki. Przecież przepraszam. Wtedy możesz przeprosić.
Lecisz teraz na Vertigo, rozpierdalasz ich.
No kurwa, mam nadzieję. Dzięki, mordo. Ktoś mnie, kurwa, wspiera chociaż. Chociaż jest jakieś wsparcie od zawodników na PPL-u, na TS. Ja myślałem, że tylko wchodzą i wyzywają, a tutaj takie wsparcie, tak mi teraz się miło zrobiło na serduszku.
Ten drugi ma 0. Zero ma.
Kurde, jaki ty jesteś mocny, ty. Nice, super.
Nie wiem, jak będziesz kończył karierę, to możesz zawsze CV do emeritos wysłać.
Tak.
Próbują mnie zwolnić od 3 lat już.
Tak.
I nie ma następcy po prostu.
Białą. Białą.
Jako? Gaszą się. Chodzą, wjechał już.
Nie mam, a.
Jadą, jadą.
Kurwa, nie mogę wejść!
Wszystko.
Trzech, no już. Dobra.
Aj, plecy, patrz.
Dobra, wyjdźmy już. Nie ma.
Co jest, nikogo tu nie ma?
Hans Goring?
Dobra. No i to i trzeba wstawić na tą tablicę.
Czuję kon. Gala leży.
Mógł wyjście z trupy. Uwaga, bo będzie...
Nie. B coś, rush chyba.
A, B, chuj, no.
Granaty macie.
Biało.
Dwóch zeskoczyło, jeden ma jeden HP.
Gali nie macie. B!
Daj boosta tu, daj boosta tu.
O ja pierdolę. Ja pierdolę, ja zeza, nie?
Łącznik.
Ja schowany pod drewnem, tak żeby się...
Patrzę galę teraz, przejście.
Też na B.
Ja na schodach.
I teraz nie dałam!
Dobra,
Po co? Kurwa. Pikuję ten dół znowu.
Jezus. O Jezus.
Oj, oj, oj.
Nica.
Feniks, Feniks dużo.
Galę zajęli.
I wierzę, na blisko balony.
O Boże. Dobra, rotujmy.
Drzwi osłonkowe. Nie no kurwa mać, węd! Od przodu do tyłu, lewo, prawo. I mi ciągle robi wciula, nie? Gazownik mnie dojechał. O kurwa.